Przez ostatnie cztery miesiące zmieniłam swoje życie na lepsze. O sto osiemdziesiąt stopni. Dziś jest dzień zakończenia projektu Glow Up. I z pomocą Kasi i Kuby schudłam sześć kilo, więc moja sylwetka wygląda dużo lepiej.
Kilo.
Ale to nie jest wszystko, co udało mi się zrobić w tym okresie. Tworzyłam też w tym czasie swoje foodbooki. Zaraz będę miała gotową stronę internetową i tworzyła też inne produkty oprócz foodbooków.
Uf.
Udało mi się też uwolnić od pracy na etacie i potroić swoje dochody. Wprowadziłam się też do kawalerki, w której mieszkam sama.
I
Kiedyś bardzo marzyłam o tym, żeby być samowystarczalną kobietą i utrzymywać się samej. No i udało mi się to zrobić. Uważam, że bardzo dużo się zmieniło przez te cztery miesiące, bo odcięłam się od wszelkich rozpraszaczy i skupiłam się głównie na pracy nad rozwijaniem biznesu i na pracy nad sobą, gdzie przepracowałam naprawdę dużo rzeczy.
Czy?
Uważam, że jestem teraz lepszą osobą, na pewno lepszą wersją siebie i potrafię tworzyć zdrowsze, dużo lepsze dla mnie relacje.
I
Zmieniłam bardzo otoczenie, poznałam nowe osoby.
B.
Będę teraz tworzyć dla Was wartościowszy content. Mam nadzieję, że dużo bardziej skorzystacie na nim. E, przez ostatni miesiąc nie wrzucałam Wam vlogów z projektu, ponieważ był to dla mnie intensywny i ciężki miesiąc, gdzie marzyłam tylko o tym, żeby trzymać kalorie i dowieść efekt.
W.
No i udało się dowieść ten efekt i uważam, że naprawdę jest świetny.
N.
Wprowadziłam również sporo dobrych nawyków, o których trochę było wcześniej i mam nadzieję, że uda mi się je utrzymać.
I.
Zaczęłam również biegać, co jest dla mnie ratunkiem, jeśli mam cięższe dni. Mam nadzieję, że ten projekt zbliżyłam się trochę do Was i mnie bardziej troszkę poznaliście, że na długich filmach jestem troszkę inna niż na tych krótkich, bo jednak więcej mogę Wam tutaj przekazać.
Przez. Ich.
Chciałabym um, wrzucać dużo wartościowsze treści niż wrzucam teraz.
W.
Myślę, że to się uda, więc zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału. Teraz w planach są wakacje, więc myślę, że super nagroda po takim czasie pracy intensywnej. Czuję się dobrze, bardzo dobrze i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Podsumowując, z uda zeszły nam trzy centymetry, z talii siedem, pas osiem, biodra osiem, klatka trzy i ramię dwa.
sześć kilo temu byliśmy w tym samym miejscu, teraz już w nim <laughs> nie jesteśmy.
Tak. Znaczy w tym samym jesteśmy, tylko jesteś sześć kilo mniejsza.
Jesteśmy. Tak.
Jesteśmy po szesnastu tygodniach, tak?
Tak.
Mm, redukcji.
Intensywnej takiej redukcji.
Tak, intensywnej redukcji, ale właśnie zrobionej e, bardzo rozsądnie, bo jesteśmy sześć kilo na minusie, z czego no tak naprawdę nie kręciliśmy tam jakoś niesamowicie tego mocno tego wyniku.
Lżejsi.
Mm, no bo też nie było takiej potrzeby, bo schodziło tak naprawdę perfekcyjnie. Treningowo też to było dobrze rozegrane, bo no nie chodziłaś zmęczona specjalnie.
Nie, było
No Sara się
No.
okej.
bardzo ładnie w ogóle trzymała.
Tak, zeszło, zeszło naprawdę spoko.
I makro, i treningu, i jeszcze w międzyczasie foodbooki, więc e, tylko pogratulować.
Dziękuję, dziękuję.
Mhm. Mogliśmy pewnie tam jeszcze przykręcić, mm, ale pytanie, czy to jest sens. W sensie to nie, nie startujesz w zawodach sylwetkowych, więc to trochę już nie miało sensu pod względem takim zdrowotnym. Jesteśmy na naprawdę fajnym poziomie i to jest dobra w ogóle baza pod to, żeby coś tam nadbudować i trochę nadrobić tych pro- proporcji, nie?
Zrobiliśmy co mogliśmy.
Żeby tam wyrównać właśnie między innymi, nie?
Dupę.
Jakby ten stosunek na przykład uda do, do pośladów.
Tak, sorry.
No bo się okazało, że tu sześć kilo mniej i tam za wiele nie ma, nie?
Nie ma.
I tyłek left the chat.
Tak.
Albo nigdy go nie było. You never know.
Um.
No.
Szczerze tak się zastanawiam właśnie, ale nie no, myślę, że to tkanka tłuszczowa w większości była po prostu.
No raczej to nie wyszło tak, że ci nagle dupa spadła, nie? I jakby...
Nie.
<laughs>
Znaczy, to jest niemożliwe, no bo w momencie, w którym trenowałaś cały czas, to...
Myślę, że właśnie taka świńska masa weszła mocna i wydawało się, że ten poślad jest większy, a gdzieś tam to była tylko masa tłuszczowa, więc
No bo pamiętajcie jeszcze jedno, szczególnie u kobiet, to są takie rejony, gdzie ta tkanka tłuszczowa się przeważnie gromadzi dość preferencyjnie, nie?
Tak, właśnie na biodrach, na dolnej części brzucha, tutaj wokół, wokół narządów rozrodczych.
Czyli okolice tych bioder, tak.
sporo zeszło też z talii, a wcześniej myślałam, że to po prostu tej talii nie mam, a jednak okazuje się, że coś tam jest, więc, więc fajnie.
No.
Fajnie było odsłonić, no i
Ale w ogóle, mimo tego się udało trochę te proporcje poprawić, nie?
Tak, potem jak
tak,
No.
jeszcze nawet się dobuduje e, i pleców
barki ładnie.
Tak.
najszerszego i jeszcze dupy sobie troszeczkę też dodać, to już w ogóle ta talia nam się zrobi e, wizualnie lepsza, taka mniejsza, nie?
No.
Jak się nadbuduje.
No bo patrzcie, teraz jesteśmy przed, no, przed masą tak naprawdę. I co, w momencie, w którym już wejdziesz na ten surplus, trochę odżyjesz, bo to też nie jest tak, jesteś teraz jakby wrażliwa na wszystko. To nie jest tak, że jesteś wrażliwa tylko i wyłącznie anabolicznie na masę mięśniową, że ona będzie...
<laughs> Emocjonalnie.
Tak, i że ona nie, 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 nie będą rosły tylko mięśnie, tylko tak samo tkanka tłuszczowa jest wrażliwa.
Fakt.
E, więc teraz spoko- spokojnie z tego wyjść, tak żeby nie polecieć gdzieś tam mocno po kaloriach.
Nie, bardzo bym chciała utrzymać taką y, zdrową, szczupłą sylwetkę, bo bardzo dobrze się czuję w takim wydaniu i nie chciałabym już na pewno do takiej masy dochodzić jak kiedyś.
Tak. No, to
Czyli sobie delikatnie,
No, nie chciałabym.
jest kwestia tego, tak,
na spokojnie podbudować taką e, spokojniejszą, ale na pewno dłuższą troszeczkę masę, taką jakościową.
jakościową i, i jakościową właśnie masę mięśniową, nie? Czyli tam wejść sobie na surplus, ze, mm. tylko to wiadomo, będziemy wychodzić też e, re, re, reverse, e,
Tak, powoli. Powoli do zera, potem powoli do, do plusa i
reverse diet, czyli właśnie będziemy powoli sobie dodawać tych kalorii tam z tygodnia na tydzień, po sto, po dwieście, będziemy obcinać powoli cardio, żebyś sobie e, odpoczywała.
po sto, po dwieście max.
No i co? I będziemy trochę ciężej trenować, więc to jest ten plus. <laughs> Będziesz miała możliwość.
Ale Sara polubiła bieganie, więc teraz będzie ciężko.
Ale właśnie fakt taki, że zaczęłam biegać, chciałabym to utrzymać na pewno, bo... Y, daj mi to. <laughs>
Jesz. Zjedz. Znowu.
Lubiłam bieganie strasznie i chciałabym gdzieś tam to wprowadzić do tej rutyny, bo Bardzo mi to daje um, takie ujście emocji, w sensie polubiłam to ze względu na to, że mogę się tak wyżyć i po prostu pomyśleć sobie. Często podczas biegania mi przychodzą fajne pomysły na filmy, więc no bardzo to polubiłam. Bieganie na pewno zostanie. Nie wiem, jak to połączymy, czy to będzie git, tak?
Damy radę. Damy radę. No na pewno mm, biegając, no, będziemy trochę mocniej obciążać ten układ nerwowy, nie? No i będziemy musieli sobie rozdysponować to, e, mając ten arkusz do dyspozycji, który masz.
No, no.
To jest fajne, że macie tam możliwość uwzględnienia takich rzeczy właśnie jak dodatkowe obciążenie. My też widzimy, jak reaguje od razu ciało, w jaki sposób się regeneruje, więc jesteśmy w stanie to gdzieś tam uwzględnić w, e, w tym programowaniu, tak żeby to miało ręce i nogi i żebyś mogła jednocześnie trenować. No ze względu na to, że będziesz na tym surplusie, to będzie zdecydowanie łatwiejsze.
Mhm.
No i tak, żeby to sensownie poukładać, żeby faktycznie dokładać tej masy mięśniowej. E, tylko teraz tak, no pytanie, czy ty potrzebujesz robić wszystko idealnie? No niekoniecznie, no bo pamiętajcie, jak chcecie zawodowo biegać, no to dodatkowa ilość masy mięśniowej może to utrudnić. Ale w momencie, w którym chcemy to jakoś sensownie rozegrać, to zdrowa ilość tego biegania w postaci tego, że wychodzicie sobie raz, dwa razy w tygodniu, dorzucenie do tego siłki, to jest takie idealne. E, tak.
Pięć, sześć. Okay.
Ja mówię o takich normalnych ilościach, nie?
W sensie, jakby chciałabym bardziej do tego podejść lifestyle'owo, że nie chcę już wszędzie gonić tak na sto procent.
No. Mhm.
Chcę to robić, ja nie szykuję się do żadnych zawodów.
Tak.
Ja chcę to robić dla siebie, dla przyjemności i dlatego, żeby zdrowo sobie żyć. Wyszło, dowieźliśmy i wyszło super, naprawdę. Myślę, że dużo osób zmotywowaliśmy do zmiany.
Jest e-book do odebrania, drodzy Państwo. Jakbyście chcieli sobie potrenować sylwetkowo, to w poprzednim odcinku prawdopodobnie, tak? Był e-book do odebrania.
Tak, się cofnąć do poprzedniego odcinka.
Mm, tak, możemy też podrzucić i dziękujemy bardzo za oglądanie i śledzenie całego projektu.
Ale mogę dać znowu link?
Mm, no i tyle, no. Obserwujcie sobie dalej. Więc co, zapraszamy do śledzenia sociali naszych wszystkich.
Tu się wyświetlą.
Tak, tak, tutaj
Tak jest.
Bądźcie na
Kubuś,
I
bieżąco.
Sara, Mortis
no i co?
Mortis, Mortis!
<laughs> i, i Kasiula kropka fat.
No.
<laughs> Wszyscy jesteśmy.
Dokładnie, no.
Jak w przedszkolu. Dziękujemy.
Jak w familiadzie pomachałam, tak?